Cześć, tu Ania Po Godzinach. Dzisiaj zainstalujemy sobie taki mod, który doda nam mnóstwo N P C-ów do naszej gry. Będziemy mogli zada- zadawać im zadanie, które mają wykonać. Będą oni nam mogli, jak, jak im zapiszemy to, to będziemy mogli sobie stworzyć taką mapkę, że jak ich spotkamy, to nam zadadzą jakieś zadania do zrobienia, będziemy mogli im oddawać to, co zrobiliśmy, dostawać za to jakieś tam nagrody, pierdoły i tak dalej. Także zachęcam do pobrania tego moda i do zainstalowania sobie, bo jest bardzo fajny. Zatem przechodzimy do rzeczy. Co trzeba zrobić? Trzeba ściągnąć plik Custom N P Cs. Zatem pobieramy plik ze strony takiej. Oczywiście strona będzie w opisie do filmiku, link znaczy do tej strony. I jak wejdziemy na tą stronę, to zjeżdżamy na dół, zjeżdżamy, zjeżdżamy. Tutaj mamy różne informacje na ten temat. Zjeżdżamy dalej i tutaj jest download. To tutaj z tego miejsca sobie to ściągamy. Potem jak zjedziemy jeszcze niżej, to są filmiki na temat właśnie tego modu, więc polecam ten. On jest, trwa godzinę czterdzieści jeden minut, ale naprawdę wszystko w nim jest wyjaśnione. Po angielsku, bo, bo po angielsku, ale zrozumieć można. Wszystko tutaj w tym filmiku jest wyjaśnione, więc polecam właśnie obejrzenie tego filmiku. Dobra, jedziemy w górę i tutaj mieliśmy ten download, czyli stąd ściągamy sobie ten plik. Ja go ściągnęłam, więc nie będę ściągać. Ok, jak mamy ściągnięty, to możemy przejść do instalacji. Także instalujemy. Do zainstalowania tego moda, oprócz pliku z modem, potrzebne są minimum Launcher Minecraft i Forge. No i dobrze jest też mieć Optifine'a. Jak zainstalować te trzy rzeczy, dowiecie się w filmiku dwadzieścia dziewięć, jeżeli macie wersję premium Minecrafta, Minecrafta, a jeżeli macie wersję non-premium Minecrafta, to się dowiecie o tym w filmiku trzydziestym pierwszym. Także jak mamy już zainstalowane Forge'a, Optifine'a i, i Launchera oczywiście, to możemy przystąpić do rzeczy. I tak, jeżeli masz wersję premium, to z folderu roaming Kopiujesz sobie swoją wersję, swój folder kropka minecraft gdzieś w jakieś miejsce takie, że w razie gdyby się nie udało zainstalować tych N P C-ów, to będziesz mógł, mogła wrócić do wersji, która działa. A jeżeli masz wersję non-premium, to kopiujesz folder non-premium. Ok, to teraz zainstalujemy tego moda. Wchodzimy w folder kropka minecraft, a ci, co mają non-premium, wchodzą w folder non-premium. Wchodzimy w folder mods i przerzucamy ten pobrany przez nas plik do tego folderu. Zamykamy, otwieramy nasz Minecraft, uruchom, czekamy, aż się otworzy. Mamy Forge osiemset cztery, play. No i czekamy, czekamy. Czekamy, czekamy, czekamy. Mods. Patrzymy, czy mamy. Custom N P C S jest gotowe. Wchodzimy w tryb jednoosobowy, gramy w wybranym świecie. No i pobrało nam teren. I teraz, żeby sobie takiego N P C zrobić, to tak, najpierw sprawdzimy, czy się w ogóle wgrał, ten wgrał, zainstalował. Klikamy E, patrzymy, czy mamy jakieś dodatkowe. O, już tutaj jest, poda-, pojawiły nam się takie zakładki, więc już widać, że coś się zmieniło. <clears throat> Sorry. No i tutaj widzimy, że jest mnóstwo różnych rzeczy, pistolety, karabiny, jakieś coś takiego, bronie, tarcze, różne tam buławy, kosy nawet są, wszystko jest, różne, różniste rzeczy dotyczące, o, gitara jest, dotyczące monety tych właśnie naszych N P C-ów, czyli że mod się w-, zainstalował. Ok, jeszcze zrobimy sobie Creative. Nacisnę O, żeby zlikwidować tamto i tutaj jak przejdziemy, to mamy mnóstwo różnych rzeczy.
Mana nawet jest. No ciekawe ciekawostki są tutaj, także wracamy do podstawowego widoku. Naciskamy O, O i robimy survival. Teraz tak, żeby takiego N P C-a sobie stworzyć, to wychodzimy stąd i klikamy na stół i robimy sobie coś takiego. Dwa patyki i dwa chleby dają nam taką różdżkę N P C-ów. Bierzemy sobie i teraz bierzemy tą różdżkę, klikamy sobie tutaj na przykład i pojawia nam się taki panel sterowania. Tutaj mamy opisane po polsku, ja mam, bo mam polski język włączony. Różne, różniste rzeczy tutaj są do zrobienia. Tutaj mi się pojawia, bo mam za mały ekran, więc zwiększę go. Nie cały widzicie, ale, ale dużo widzicie. Inwentarz jak się pojawi, to wtedy się otwiera tutaj to, to całe too many items, żebyśmy mogli na przykład dać złoty napierśnik temuż. O. Jakieś zaawansowane są tutaj rzeczy globalne, wyświetlanie. Stworzyliśmy właśnie N P C-a, który nazywa się Karnoł i jest ludzkim mężczyzną. Możemy go zrobić jako na przykład elfią kobietę. Wybierz. Wybierz. O, i mamy teraz takiego, hej, odwróć się do mnie. Taką ludzką kobietę, która się nazywa Karną. I jak znowu klikniemy prawym przyciskiem myszy na nią y, przy pomocy tej różdżki, to znowu nam się to pojawi. I tutaj możemy ją ubrać na przykład. Możemy z nią królową elficką zrobić, żołnierza elfickiego. Hmm. Dobra, to niech będzie królowa. A tu formalna królowa? O, okej. Wstecz. Tutaj możemy jej jeszcze statystyki, jakieś zdrowie jej dać, respawn i tak dalej, i tak dalej. Proponuję, żebyście obejrzeli sobie właśnie to, ten filmik taki strasznie długi tam na tej stronie, która jest która jest, z której pobieraliśmy moda, bo tam jest naprawdę wszystko to wyjaśnione, co tutaj się robi. Po angielsku jest, ale, ale można zrozumieć. Ja niestety nie pamiętam, co tam było, dlatego już Wam tego nie pokażę, ale jak widzieli, jak widzicie, stworzyłam sobie elficzkę, która będzie ze mną na tym świecie sobie tutaj chodziła. To znaczy chyba, żeby chodziła, to muszę ją w statystykach, nie, S I, o tutaj, żeby sobie chodziła wędrujący, żeby była, nie wiem, nie wiem, bo oglądałam w nocy tamten film i nie pamiętam po prostu, co tam się działo. Tutaj wychodzimy z tego, ona sobie, pod... o, poszła sobie. No, także nie wiem, czy za mną będzie chodziła, czy muszę jej tam gdzieś coś nacisnąć, żeby za mną chodziła. W każdym razie nie będzie stała w miejscu, ale ma piękne we włosach kwiatki. <laughs> Dobrze, czyli jak widzicie, mod działa. Ja teraz to jeszcze zmniejszę. Ok. Mod działa. Ona tam sobie stoi nad wodą. Yy, Można jej tam pozadawać różne rzeczy, także no mówię, poczytajcie, yy, poczytajcie, pooglądajcie sobie tamten filmik, może gdzieś jeszcze jakieś po polsku będą filmiki. Nie szukałam na razie, bo chciałam po prostu zainstalować tego moda, dopiero teraz się będę zajmowała tym, jak to wszystko działa. Ok, także dziękuję za, za uwagę. Polecam się na przyszłość. Komentujcie, w komentarzach piszcie, jakie jeszcze mody byście chcieli mieć zainstalowane, jakie jeszcze ewentualnie pomocne poradniki mam robić dla Was. Co jeszcze? Oglądajcie moją serię Skyblock. Oglądajcie serię, którą mam z Remiśką i z Jankiem na, w Etherionie. I co jeszcze? Wchodźcie na profil facebookowy. Tam, tam zawsze są najświeższe wiadomości, jaki filmik jest dzisiaj, że tak powiem, na tapecie, czyli po prostu do, do czego się przymierzam, co, co, co planuję za, zainstalować. I tam są też zdjęcia ze Skyblocka, z Etherionu, różne różności tam są. No i oczywiście łapkujcie i subskrybujcie. No to na razie, to papa, pa. Do zobaczenia.
L L L L L L.
See ya.